W poprzednich lekcjach, szczególnie tej lekcji dotyczącej wnętrza panelu dla webmasterów w wyszukiwarce Google, zresztą cały czas nawet jestem zalogowany w tym wnętrzu, no ale przeszedłem do wyszukiwarki i wpisałem zdjęcia z Tatr. W poprzednich lekcjach poznaliśmy właśnie przy tej okazji kilka takich komend, które możemy wpisywać. Były one właśnie tutaj w tym moim koncie. Jedna komenda to była komenda site. No i spróbujmy sobie wpisać taką komendę dla tego pierwszego serwisu. Site tatry.org. No i widzimy tutaj 175 różnych takich podstron zaindeksowanych w Google, czyli to informowało nas o liczbie podstron. Natomiast druga komenda, to sobie skopiujemy. Druga komenda, taka najważniejsza, to była w Yahoo, działała w Yahoo, ponieważ Google bardzo filtruje linki prowadzące, to przeszliśmy do Yahoo. No i tutaj mieliśmy link domain. I na podstawie tych dwóch informacji, ile te serwisy, tutaj linki prowadzące 1764, na podstawie tych dwóch informacji, jednej informacji o linkach prowadzących do tych stron, oczywiście ja tutaj wziąłem pierwszą, która wychodziła w wyszukiwarce pod tą frazą zdjęcia z Tatr, <clears throat> ale trzeba by jeszcze sobie przeanalizować powiedzmy tą całą pierwszą dziesiątkę, no i zastanowić się po prostu, jak silna jest to konkurencja. Zobaczyć, ile linków prowadzi do takich stron z pierwszej dziesiątki, zobaczyć, ile podstron, jak duże są to serwisy, ile podstron te serwisy posiadają. I to jest taka analiza po prostu konkurencji stron z pierwszej Stron z pierwszej dziesiątki, prawda? Czyli tego, co tutaj widzimy. Stron z pierwszej dziesiątki. Ważna analiza ze względu na to po prostu, jak ciężką drogę trzeba będzie odbyć, żeby się tutaj znaleźć. No i ta trzecia informacja, o której też już wspominałem, ile po prostu wyników wyszukiwania nam wychodzi. Można oczywiście sobie to przestawić, szukaj na stronach kategorii język polski, no nieważne, ale w każdym razie ciekawi nas, ile wyników wychodzi dla takiego konkretnego zapytania właśnie na przykład zdjęcia z Tatr. To są takie trzy rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, analizując po prostu tą swoją konkurencję, no, z której część trzeba będzie wyeliminować, żeby się po prostu w tej pierwszej dziesiątce znaleźć.